Jest 29 marca 2022 roku, więc jak widać, jestem gdzieś nieopodal lasu. A po co o tym wszystkim mówię? Ponieważ wybieram się na 5 tygodni do Chorwacji, żeby zasmakować tak zwanego workation. Będę wybierał się swoim autem, które możecie zobaczyć tutaj i o którym opowiem trochę więcej, ale najpierw opowiem Wam, dlaczego, skąd w ogóle taka idea powstała. Jako introwertyk polecono mi, żebym nagrywał vlogi, bo jest to podobno dużo łatwiejsze niż po prostu spotykanie się z ludźmi i rozmawianie z nimi face to face, chociaż wszyscy uważają mnie za osobę bardzo towarzyską, bardzo socjalną, aczkolwiek nigdy się takiego nie czuł, nigdy się tak nie czułem i dlatego postanowiłem zmienić coś w swoim życiu i troszeczkę przewartościować pewne rzeczy. Dlatego wybieram się właśnie na 5 tygodni na Bałkany, a żeby pożyć tam trochę dłużej niż na takim typowym urlopie, gdzie po prostu na 2 tygodnie czy tam na tydzień się wybierasz, nie wiem, zwiedzasz, leżysz na plaży po prostu i w ogóle i chcę połączyć to po prostu i z pracą, i z urlopem. Dlatego zapraszam Was do oglądania. W planach jest też coś więcej. W planach prawdopodobnie kiedy to oglądacie, chociaż teraz kiedy to nagrywam jest koniec marca, kiedy być może będę już po całym wyjeździe, po spełnieniu całej misji.
Wy prawdopodobnie będziecie to oglądać na początku czerwca.
Natomiast jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to oprócz oglądania vlogów będziecie mogli też poczytać bloga, na którym to też będą właśnie umieszczone te materiały. Zanim jednak przejdziemy dalej, chcąc zachować po prostu pewną chronologię, chciałem Wam opowiedzieć, dlaczego jadę tam swoim autem i dlaczego jest to dla mnie ważne, dlaczego nie wybrałem tańszej opcji, zwłaszcza przy obecnych cenach paliwa, dlaczego nie wybrałem przelotu samolotem. No więc zaczynamy!
A teraz stop. Zanim zacznę zanudzać o swoim samochodzie, a wiedzcie, że jest on dla mnie naprawdę bardzo ważny. Wiem dokładnie, po co tu przyszliście, a raczej nie przyszliście, bo przecież i tak oprócz moich znajomych nikt tego nie ogląda, po chorwackie mięso. I wcale nie mam tu na myśli ćevapčići, tylko właśnie chorwackie widoki, które na szczęście właśnie przed wami. Musicie mieć na uwadze fakt, że w trakcie rozpoczęcia prac nad vlogiem zmieniła się mocno jego koncepcja. Początkowo rzeczywiście miał to być vlog typowo chorwacki, ale gdy zacząłem go nagrywać, stwierdziłem, że to może być coś więcej. Znajdziecie tu więc tak naprawdę streszczenie wielu moich przygód czy codziennego życia, a zwłaszcza tych pierwszych. W sensie przygód. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Zaś dla tych, którzy przyszli tu po lazurową wodę i przepiękne chorwackie widoki, w ramach przebitek przedstawiam materiały, które udało mi się nagrać podczas moich wcześniejszych wizyt w Chorwacji. Miłego oglądania.
A więc Mitsubishi Galant, rocznik 2001, silnik 2,5 V6, kombi, jak zresztą widzicie, nazywam go pieszczotliwie Batmobilem albo karawanem. Silnik 2,5 V6, a więc no, według niektórych niezbyt ekonomiczny ze względu na pojemność, ale to jest stara, prawdziwa japońska jednostka, która po prostu jest na tyle elastyczna, że spalanie nie jest tutaj najistotniejszą rzeczą. Mam go w gazie, więc generalnie na trasie nie pali dużo. Jeśli nie ma się ciężkiej nogi, no to spokojnie na 100 km w trasie latem, czyli bez ogrzewania, z lekką klimatyzacją. Jest to około 11 litrów gazu na 100 km. O, tutaj jeszcze w ogóle, <laughs> tutaj jest jeszcze w ogóle winieta bodajże słoweńska z mojego wyjazdu. Właśnie do Chorwacji, bo już w Chorwacji nim byłem i pomimo tego, że legalnie już z tym autem pić wódkę można, bo ma 18 lat, czy tam już nawet ponad, to właśnie byłem nim w Chorwacji. Łącznie w ciągu 2 tygodni pokonałem nim, jeśli dobrze pamiętam, 4000 km. Nie zawiódł, więc no, mam nadzieję, że nie zawiedzie i tym razem. Tak wygląda to wszystko pod maską. Jak widać, V6 zajmuje sporo miejsca, chociaż wciąż jest też dużo miejsca do manewrów. No, nic generalnie szczególnego, aczkolwiek tak to właśnie wszystko wygląda. Z racji tego, że jest to kombi, no to możemy też powiedzieć, że mamy naprawdę cholera jasna. <laughs> Dobra, już otwarte. Mamy naprawdę dużo miejsca w bagażniku. Przepraszam za przysłowiowy burdel tutaj. Mieści się oczywiście koło zapasowe, które wożę po prostu luzem, ponieważ w miejscu koła zapasowego jest oczywiście miejsce na narzędzia, na apteczkę, a pod spodem, nie wiem, czy mi się uda pokazać, no tym razem chyba się nie uda, ale tak czy siak pod spodem jest oczywiście wsadzona butla na LPG, czyli jak mawiał Kickster, lepszy power gamoń. W butli mieści się 46 litrów gazu, dlatego, dobra, już zamknę może. Jeszcze tylko przy okazji pokażę, że auto jest w pełni biodegradowalne. Samo się po prostu rozkłada na czynniki pierwsze. To jest jego niewątpliwa zaleta. Tutaj oczywiście też, jeśli nie zauważyliście wcześniej. Tak, pięknie. 46 litrów butli zbiornika na gaz pozwala mi na przejechanie w trasie około 400 do nawet 410-20 km.
W mieście wygląda to trochę inaczej, bo jest to około 330 km, ale tak czy siak całkowity zasięg jest jak najbardziej w porządku. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda to auto w środku. Jak widać, no nie ma tutaj nic szczególnego, fotele nawet nie są skórzane, tylko welurowe, co akurat dla mnie jest w porządku, bo nie przepadam za skórzaną opcją. Jak zapewne już zauważyliście, jest to automat i przepraszam za burdel, no nie jest to jeszcze sprzątnięte auto, zresztą no, to nie jest plan na dzisiaj. Automat. Jestem bardzo zadowolony z tego automatu. Jeżeli ktoś rozważa kupno Galanta, a trzeba się z tym pospieszyć, bo jednak auta bardzo szybko, że tak powiem, znikają z rynku, to jak najbardziej polecam automat. Automat jest dużo, dużo, dużo lepszy niż skrzynia manualna. Zresztą jest to Tiptronic, więc dla kogoś, kto tam lubi bardziej motoryzację, to wie, że ta skrzynia biegów uczy się zachowania kierowców, jest bardzo elastyczna i w zasadzie jeździ się nią na automacie. A dla chętnych zresztą, co tutaj widać, można tak jak w grach komputerowych też sobie na plusik, minusik zrobić i w zasadzie jeździć nim jak prawie że manualem, ale bez użycia manualnego sprzęgła. Także tak to wygląda w środku. Oczywiście, jeśli w bagażniku jest za mało miejsca, no to z tyłu możemy wsadzić też dużo bagaży. Boże, jaki tu jest syf, przepraszam Was za to. Obiecuję poprawę. No i tak to mniej więcej wygląda właśnie, jeżeli chodzi o autko. No to teraz w zasadzie wyjeżdżamy stąd. A skąd dokładnie? No to muszę powiedzieć, że z kawałka takiego lasu pod miastem. Poprawię sobie tylko mikrofon. A pod jakim miastem? Jest to Białystok. Właśnie z Białegostoku będę wyjeżdżał. Także czeka mnie sporo, sporo kilometrów. Gdzie dokładnie pojadę, jaki jest mniej więcej plan podróży, jak się do niej przygotowuję, na pewno jeszcze zobaczycie w tym lub w następnym vlogu. Natomiast sporo kilometrów przede mną i rozłożyłem sobie drogę na raty, pomimo że za pierwszym razem, kiedy jechałem samochodem do Chorwacji, a jak się domyślacie, no z Białegostoku jest trochę dalej niż z południa Polski. Zajęło mi to 2 dni. Pierwszego dnia przejechałem 1300 km w ciągu 13 godzin i kolejnego dnia, nie pamiętam ile kilometrów już łącznie, ale w ciągu 5 godzin. Było to dosyć ciężkie, dlatego uznałem, jako że będę jechał sam, bez zmiennika oczywiście, rozłożyłem sobie to na 3 dni, także teraz opowiem Wam, mam nadzieję, no się wydobędę kluczyki, oczywiście z tylnej kieszeni, no jak żeby inaczej. Opowiem Wam, jaki mam plan na tę podróż, a przy okazji sprawdzimy, czy mój zbyt głośny, bo wypalony wydech da radę ogarnąć nagrywanie po prostu podczas jazdy, bo z tym może być różnie i mam nadzieję, że będzie to możliwe, bo nie wiem, czy w ogóle zdążę zmienić ten wydech jeszcze przed podróżą, więc przekonajmy się.
Mam nadzieję, że nie będzie ryczeć za bardzo, także ciśniemy. Jechać będę przez Węgry i Słowację, a raczej przez Słowację i Węgry w takiej <laughs> kolejności. Za pierwszym razem, kiedy jechałem do Chorwacji samochodem, zdecydowałem się na trasę przez Czechy, Austrię i Słowenię. Trasa bardzo spoko, bo praktycznie cały czas drogami szybkiego ruchu albo autostradami, więc to na pewno było na plus. Winiety w tych krajach no, wychodziły no, dosyć drogo, ale to jest ta charakterystyka. Natomiast na Słowacji i na Węgrzech te winiety będą troszeczkę tańsze. Nie pamiętam nawet, jakie są kwoty, ale na pewno będę o tym wspominał, kiedy będę opowiadał o planowaniu podróży. Natomiast wybór, dlaczego w ogóle przez Słowację i Węgry, to po prostu dlatego, żeby nie pokonywać tej samej trasy drugi raz, żeby po prostu poczuć coś nowego. Nie jeździłem jeszcze przez Węgry, więc dlaczego by nie spróbować? No dobra, teraz usłyszycie troszeczkę V6 i pewnie za głośny wydech, ale zobaczymy, czy będzie mnie słychać. Właśnie, więc po prostu też widokowo wydaje mi się, że po prostu Słowacja i Węgry będą trochę przyjemniejsze w takim eurotripie samochodowym. Poza tym jest to trasa troszeczkę dłuższa, ponieważ wydaje mi się, że łącznie przez te 3 dni będę potrzebował jakichś 19-20 godzin na pokonanie całej trasy. Wybieram się do Dalmacji Południowej. Specjalnie też wydłużyłem troszeczkę tą trasę, ponieważ chcę jak najdłuższy odcinek, już będąc w samej Chorwacji, pokonać właśnie nad samym morzem. Dlatego w tej podróży liczy się nie tylko dotarcie do celu, nie wiem, jakieś wygodne czy coś takiego, tylko po prostu, żeby to była przygoda, żeby poczuć, że w ogóle robię jakiegoś fajnego tripa europejskiego, więc na tym chcę najbardziej się skupić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli chodzi o podział trasy, planuję pierwszy nocleg w okolicy Żywca Bielsko-Białej i będzie to prawdopodobnie piątek, z tego co pamiętam. Wtedy właśnie startuje moja podróż i jeżeli mnie pamięć nie myli, to jest to 29 kwietnia. Pierwszego dnia właśnie dojadę na południe Polski, tam się prześpię, spokojnie się ogarnę. Następnego dnia ruszam przez właśnie Słowację i Węgry i miejscem docelowym na drugi nocleg będzie już Chorwacja. Będzie to okolica miasta Karlovac bodajże. Prawdopodobnie to miasto jest związane z tym słynnym piwem Karlovačko, które kiedyś myślałem, że jest spoko, ale w sumie jest zwykłym sikaczem, a po prostu sentyment jest taki, że jak się jedzie do Chorwacji, to się pije Karlovačko, bo się wtedy kojarzy z Chorwacją, a prawda jest taka, że to jest najzwyczajniejsze piwo w świecie. Tak czy siak, już w Chorwacji będę miał właśnie drugi nocleg i tam będę sobie się przygotowywał, spokojnie odpoczywał przed trzecim dniem i to będzie 1 maja, więc w sumie tak naprawdę majówka w Chorwacji, spoko, <laughs> przypadek, nie sądzę. No i właśnie ostatniego dnia będę już jak najdalej trzymał się od autostrady chorwackiej. Oczywiście pewien kawałek przejadę autostradą, bo tak się składa, że kiedyś próbowałem właśnie, jak za pierwszym razem jechałem do Chorwacji autem, żeby właśnie ominąć autostrady, żeby zobaczyć, jak wygląda Chorwacja poza właśnie autostradą, no bo wszyscy wybierają autostrady, bo jest szybciej do celu i bla bla, i to jest wszystko oczywiście zrozumiałe. Obrałem taki kierunek bocznymi jakimiś drogami, jakimiś takimi, nie wiem, odpowiednikami naszych polskich krajówek, ale okazało się, że w sumie podobnie jak w Polsce, miejscowość na miejscowości, ograniczenia prędkości, 50 na godzinę, 70 na godzinę, znowu 50 i tak dalej, i tak dalej, więc to nie było komfortowe, a człowiek jednak był też zmęczony i po prostu chciał jak najszybciej dojechać do celu i sobie po prostu odpocząć. Tym razem chcę do tematu podejść właśnie troszeczkę inaczej i mam nadzieję, że będzie warto. A tymczasem kończę z auta i do usłyszenia i zobaczenia.